Nagle Mariusz znalazł wodę.
To jest tak mało doświadczony karawaner, że normalnie głowa mała. Nie wie czego szukać, nie wie gdzie.
Jak widać, pogoda wcale nie lepsza.
Ha, teraz już jest lepsza.
Była lepsza, czy była gorsza, lepsza, ale niestety mi się <laughs> kamera zacięła.
I tu mamy cenę naszego diesla. 1,34 euro, gdzie normalna cena jest 1,50, nie, 1,60, tak? Co 20 grudnia. <laughs> O Boże, cudnie.
Dzień dobry wszystkim. Wstaliśmy po <laughs>
8:40.
o 8:40 po bardzo szybkim zebraniu się, stąd postanowiliśmy już jechać, bo mamy mały kłopot z wodą, więc musimy gdzieś zatankować wodę. No i jedziemy. No, okazało się, że mieliśmy szczęście wczoraj, bo dzisiaj się pogoda pogorszyła. Wyglądamy teraz tak. Wszystko pada, leje, jest brzydko, wieje, więc gdyby to było wczoraj, to by było kiepsko. No a dzisiaj mamy po prostu drogę, tak, trasę, więc no nie fajnie, że pada, wieje, ale może lepiej tak jechać, niż żeby tak w takiej pogodzie chodzić i zwiedzać.
Do przejechania 900 km, prawie 850 km do przejechania.
Do przejechania mamy 890 km dzisiaj. No i prawdopodobnie spać będziemy już na granicy hiszpańskiej. <clears throat>
Nie, zabieram was do Perpignan.
Nie, ale obok. <laughs> Prawdopodobnie w Perpignan będziemy spać gdzieś. No i tak, i jedziemy.
No dobrze, no to mnie opewnisz. <laughs> Cześć.
On znów jedzie.
Jedzie cały czas, objeżdża korki paryskie, kurka wodna, bo akurat wystartowaliśmy w całkiem ciekawym czasie. A znając trochę okolice, po prostu podjąłem decyzję, że nie będziemy jechali przez peryferyk, które okazało się być całkowicie zakorkowane. Pojechaliśmy sobie przez Melun i przez Melun przebijamy się na A6, z A6 na 77, przez 7 na 77 i potem ziu do Perpignan.
Tak. Więc jutro się zapowiada już cała Hiszpania. <clears throat> Uciekniemy z tej pogody. Chociaż nie mogę narzekać, bo jest tylko 9 albo aż 9 stopni. No ale deszcz jest straszny, więc...
Ja myślę, że temperaturowo to nie powinniśmy narzekać, tylko że same warunki są nieprzyjemne, bo nawet
No, wieje, pada.
szczególnie wieje chyba, szczególnie wieje. To mnie najbardziej irytuje, że wieje.
Tutaj nie.
Tu nie wieje. Cały zlew naczyń do mycia, <laughs> a my w ogóle bez wody. <laughs> Więc
Bo pierdolka po zalaniu wody nie zapomniał zamknąć zawory.
tak, no więc właśnie, no. Tak to się zaczyna, jak się...
Jak się robi coś na szybko.
Nie, jak się zaczyna z nowym sprzętem niesprawdzanym i tak dalej.
To też prawda.
Właścicielka nie powiedziała nam, że zawór jest otwarty. Mariusz w nocy jeszcze tankował wodę, żebyśmy mieli, a deszcz padał, więc zatankował, nie? <laughs> A potem wchodziliśmy do samochodu i doszliśmy do wniosku, że straszna kałuża przed domem, no ale deszcz pada, nie? No, a tu się okazało, że Mariusz wylał całą wodę, którą zatankował. No, ale <clears throat> no, lekcja. <laughs> Kolejna lekcja. Nowy sprzęt, więc tak. A my sobie jedziemy, o tak, w takich pięknych okolicznościach przyrody.
Zaraz autostradę chyba.
Zaraz będzie autostrada i już będziemy śmigać.
No a propos autostrad, powiedz jaki mieliśmy numer, jeżeli chodzi o dojazd do Paryża. Zapłaciliśmy jak za ciężarówkę.
No właśnie się zorientowaliśmy, tak zaczęliśmy analizować. Strasznie droga nas A1 wyszła. I dlaczego tak dużo nas ściągnęli? Zaczęłam czytać, no i okazało się, że nasz motorhome, który jest do 3,5 tony, potraktowali jako heavy duty, czyli jako ciężarówkę, jako klasę trzecią. Więc nam wyszło chyba 52 euro za kawałek. Oho!
Nie, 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 spoko, spoko.
Chyba jesteśmy ciężcy. <laughs> No, za ten kawałek, ale fakt faktem, no, dopiero się zorientowaliśmy, będziemy się starali zgłosić to gdzieś, <clears throat> bo my powinniśmy być klasą drugą. Do 3,5 tony.
No. Automatyczne rozpoznawanie po prostu pojazdu rzuciło nam, bo mamy kukawkę na górze, dlatego.
No. No. No, więc tak. No, jedziemy. Do przodu. Jakieś domki, ale ładnie tutaj. Chodzi mi o te domki.
Miseczka, no przecież tam paryska, tak?
Chcę wam pokazać, co ja uwielbiam w motorhomie. Stoimy pod Action. Mariusz poszedł po jakieś tam zakupy, a ja w międzyczasie ogarnęłam obiad. <clears throat> Tak, więc właśnie tak to wygląda. Jest sosik, jest kluseczki, sałatka. No i tak, dzieciaki jeszcze sobie siedzą, malują, rysują, bawią się.
A tu już obiad zrobiony, nie trzeba po knajpach chodzić. Super, nie?
Porażeni słońcem!
Mamy śliczną pogodę. Jak na razie, bo tam jest trochę ciemno,
Spójrz na niebo po prawej stronie. Po prawej stronie spójrz.
a tam jest ładnie.
Pięknie.
No i jedziemy do przodu.
Przejechaliśmy odbiór w 4 godziny. Ha!
4 godziny 120 km, bo trzeba było zjeść, zakupy zrobić, no ale
120 kilometrów. Obsłużyć wana, co było bardzo ważne.
tak. Wodę nagle znaleźliśmy.
I nagle Mariusz ci powiedział, gdzie znaleźć wodę.
Nagle Mariusz znalazł wodę.
To jest tak mało doświadczony karawaner, że normalnie głowa mała. Nie wie czego szukać, nie wie gdzie.
Tak, więc jedziemy dalej. Ślicznie, słonecznie. Tak właśnie droga nam mija. <clears throat> Jesteśmy... Ile mamy do tego, do mety?
650.
650 km do noclegu naszego. Mamy tylko <clears throat> taką skromną nadzieję, że nie będzie problemu z wjazdem przed 12, ale z tego co wyczytałam, nie ma problemu. Zobaczymy.
Będzie okej.
Podczas całej trasy do Hiszpanii przeżyliśmy chyba wszystkie możliwe opcje pogodowe spotykane w Europie jesienią i zimą, ale było cudownie.
Program przyjechany, to było zespołu, potem nawet Marko przyznał, że Tsunoda faktycznie na odcinkach lepszy niż się oczekiwano, ekonomii.
Jest tęcza.
Leclerc przedłużony kontrakt na wiele lat, nie wiadomo na ile, to na sezon 2025.
Mariusz widzę, że już ma dość.
No i oczywiście Lewis Hamilton gorąco oczekiwany.
Jedziemy. Deszcz jaki deszcz. Deszcz to nie problem, gorzej z wiatrem. Coraz bardziej wieje. Wiem, że później w Europie były ogromne wichury i zawirowania. My przed tym uciekamy, ale trzeba się przez to przebić. Jak widać, pogoda wcale nie lepsza.
Ha, teraz już jest lepsza.
Była lepsza, czy była gorsza, lepsza, ale niestety mi się <laughs> kamera zacięła, <laughs> więc nie nagrałam. Pod górkę. Lyon przed nami. <laughs> To znaczy przed nami i trochę w bok. <laughs>
Ty wersja reżyserska chyba robisz.
Tak. Plan jest taki, żeby dojechać do Perpignan i przenocować na zabukowanym wcześniej camping car park. Jak widzicie z daleka już spoglądają na nas pierwsze pasma górskie, które później się okaże strasznie nas sponiewierały.
Znowu brudny śnieg z deszczem.
Chyba nam śnieg pada. A szukamy słońca.
<laughs> 2 stopnie na zegarze.
No. 2 stopnie na zegarze i cały czas wspinamy się do góry, aż w uszach zatyka.
Już mamy ponad 900 metrów nad poziomem morza jesteśmy.
No. Idziemy, idziemy. Autko jakoś radzi, tylko taki jakiś ręcz mu spada cały czas.
Przestań. Na dole, na początku podjazdu było 100 chyba 20 km, nagle mu spadło do 58. <laughs> Zaraz mu znowu, kurde, przybędzie 100.
No. Jest grubo po 23. Nadal jedziemy.
22.
22. <laughs> Nadal jedziemy. Zostało nam jeszcze godzina drogi. <clears throat> Mamy taki plan, że się prześpimy do 5 i ruszamy, żeby dojechać do Alicante w miarę wcześnie. Chciałam pokazać księżyc, jaki piękny jest. Nie wiem, czy widać, ale śliczny. Droga, jak widać, sucha, ale strasznie wieje. Mariusz tutaj dzielnie sobie radzi, ale niestety
No, cały czas robię swoje.
nie jest łatwo. No. I do przodu. Niestety, jak się potem okazało, nasze plany z noclegiem w Perpignan uległy zmianie. Miejsce, które zabukowałam na camping car park, okazało się niedostępny. Szlaban, który oddzielał kemping, był zablokowany, a my byliśmy tam o 1:00 w nocy, więc nawet nie dało się tego jakoś zorganizować przez obsługę klienta. Więc Mariusz zdenerwowany i zmotywowany wsiadł za kierownicę, pojechał dalej. Ja padłam, zasnęłam i obudziłam się już za Barceloną. Nie ma to jak pobudka cudowna i zaskoczenie, bo jak się kładłam, to oczekiwałam, że będę we Francji, jak wstanę.
Się przyjmuję, już wiem, ja widzę, co się dzieje.
Jakie piękne góry, jakie piękne góry.
A. Siema, siema.
Nie widać, teraz cię widać.
Cześć, Mila.
Na tle pięknych gór.
Co?
Na tle pięknych gór.
Halo, halo, wyspani? Pasy zapięte?
Ta.
Tymon, zapnij pas.
No i jak widać nasze ukochane Alicante, znaki przed nami, więc już niedługo. Mariusz odwalił kawał dobrej roboty, dowiózł nas na miejsce praktycznie sam. Postanowiłam go trochę zmienić. Powiem Wam, że jestem zaskoczona, bardzo cudownie się prowadzi ten wehikuł, tylko żeby nie wiało. <laughs> Ale i tak było super. Na pewno wygodniej niż przyczepę samochodem.
Tankujemy.
Ostatnie tankowanie po to, żebyśmy wiedzieli, ile dokładnie zapłaciliśmy za tą podróż, czyli pełny, pełny system. I tu mamy cenę naszego diesla. 1,34 euro, gdzie normalna cena jest 1,50, nie, 1,60, tak? Przy autostradach to 1,59, 1,56.
1,61, 1,3.
O, nasza bąbla wyszła.
Teraz dodam coś na temat naszego miejsca postojowego w Alicante. 3 miesiące przed podróżą udało mi się zaklepać miejsce na kempingu zwanym Camper Area 7 w Alicante. Jest to kemping położony około kilometra do plaży, tuż przy tramwaju, który prowadzi aż do samego miasta w Alicante. Prowadzony jest przez rodzinę, która mieszka w tym samym miejscu co kemping, więc zawsze jest jakby obsługa dostępna. Cudowni ludzie zaprosili nas na święta, co pokażemy w następnym odcinku. Po prostu naprawdę z całym szacunkiem i wielkim sercem polecam te miejsce. Tylko proszę pamiętać, że trzeba myśleć wcześniej o miejscu, bo jak ja 3 miesiące przed podróżą zaklepywałam miejsce, to były tylko jeszcze 4 dostępne, <laughs> więc kemping był pełen, ale było cudownie.
Od modelka, modelka, no.
W grudniu.
Co w grudniu po południu?
W grudniu kwiatki. A!
W grudniu po południu.
Co się stało? Co się... Klapnęłaś?
Po przyjeździe i szybkim rozpakowaniu się każdemu należał się spacer na plażę, więc wybraliśmy się podziwiać nowe okolice.
O.
Wow.
Tosiek!
Tosiek, co tam jest? No ładnie. To patrzcie.
Ty makareno!
Patrzcie, jakie widoki.
Zobacz, zobacz. Tam widoki.
Tam widoki.
Przejdziemy. Tak, tam gdzieś. I tutaj jest ten tramwaj, który jedzie do samego centrum, nie?
O. No. To my faktycznie mamy niedaleko. Ale to już ja widzę, to jest dla mnie idealna trasa do biegania. <laughs> Jezu, ty mnie tutaj zostaw, kurde, na cały sezon przygotowawczy i wszycho.
Tak?
Nie, kamienie!
Ja myślałam, że kamienie, no. Nie.
To dla mnie banda wariatów, ale przyjemnie jest. To wiaterek jest taki chłodny, no jakby nie było. Nie jest to lipiec, nie jest to czerwiec, ani maj. Dlatego chłodny wiaterek powoduje to, że mimo tego, że jest przepiękne słońce, odczuwa się co 20 grudnia. <laughs> Och Boże, cudnie. Jaka po prostu nagroda za cały rok ciężkiej pracy. Po raz pierwszy, ale nie po raz ostatni. Oj, oj, oj.
Nie jest to woda zbyt ciepła, ale fajna. Patrzcie, jak pięknie. Przepięknie, nie? Nie rób tak! Ale widzisz, takim tramwajem można do miasta dojechać, nie?
Idealista. Ciebie głowa boli, bo ty nie jechałaś przez całą noc, dlatego...
Nie, bo woda. Zmiana ciśnienia. Ty, ja się tak opaliłam, czy mi tak telefon czerwonieje?
Nie, nie, nie.
Ja mam czerwoną skórę na telefonie.
Ty się nie opaliłaś, ty po prostu masz blaszy.
20 lat temu, jak przyjechałam do Anglii, bardzo dużo mnie tak zaskakiwało różnych rzeczy, między innymi fakt, że niektórzy ludzie chodzili, że tak powiem, nieadekwatnie do temperatury ubrani. Ja potrafiłam być w t-shirtach, w jakichś tam krótkich spodniach, bo było na tyle ciepło, a nie jestem z tych, co lubią się wyziębiać. A bardzo dużo ludzi chodziło w grubych kurtkach na przykład w tamtym momencie, bo było im zimno. Dla mnie to było takie Nie to, że krytykowałam, ale zaskakujące, jak to jest, że można tak inaczej czuć temperaturę. No i aktualnie przyjechałam do Hiszpanii pierwszy raz w grudniu. No i my siedzimy. Co prawda, no tak jak ja mówię, ja jestem z Marszów, więc ja już mam bluzę. Moje dzieci biegają jeszcze w krótkich spodenkach. Mariusz to już w ogóle, krótki t-shirt i spodenki. A tutaj chodzą ludzie w główkach i w szalikach, czapkach. Jest około 17 stopni dzisiaj. No i to by było na tyle z naszego dnia z podróży do Hiszpanii w grudniu. Zapraszam na kolejne filmy. Dziękujemy za oglądanie i łapki w górę, jeśli Wam się podobało. Zapraszamy do subskrypcji. Bardzo dziękuję.